Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online. W tym odcinku wykonamy sobie zlecenia ochrony z agencji. No i tym razem zrobimy sobie operację ratunkową. Profesjonalista 41,5 tysiąca. Opuszczamy agencję i będziemy czekać na połączenie od Franklina, który poda więcej szczegółów. Kogo uratować i skąd. Biegiem do pojazdu. Franklin.
Okay, look, a little palate cleanse for you. Wait a minute. <laughs> Did I just say palate cleanse? Man, I'm fucked. Anyway, man, apparently some rich dude's asshole chopper just gone down over the forest. He's one of those young-ass trendy millionaires who do a lot of skydiving and shit to try to forget everyone who hated on him in high school. He sent out a SOS signal near Raton Canyon, so head out that way, find him, man, pick his ass up and bring him home. But be careful though, this dude fly around in that bird all the time, so somebody might have shot his ass down.
Okej, czyli do kanionu Raton jedziemy. Musimy uratować klienta i zestrzelić jakiś śmigłowiec. Spora odległość nas dzieli od niego. No więc tą podróż sobie przyspieszymy. Zbliżamy się już do obszaru, gdzie jest klient. Gdzie on jest? Gdzie on może być? Szukaj śladów krwi, dymu, odgłosów strzałów. Okej. Jestem na miejscu.
Jeszcze kilku jest.
Fuck you! Get in cover!
Jeszcze jeden.
No! Take cover!
Dobra.
Oh, job done.
Chodź, mój kliencie.
Over there.
Dobra. Inaczej się tym zajmiemy. Jedzie? Coś?
Our fault.
Dobra, kolego, chodź do samochodu. Nie będziemy się z nimi bawić. No i czeka nas taka sama długa podróż. Także wracamy tą samą drogą.
Hey! Motherfucker!
Zdrowie klienta jest całkiem wysokie jeszcze. Nie lubię takimi drogami jeździć. Już na pewno nie takim samochodem. No i ogon chyba zgubiłem na dobre, chociaż pewnie pojawił się w mieście. Albo na drodze utwardzonej. Nie, nie, nie! Nie!
Assholes!
Klient żyje?
You're a fucking prick!
Dobra, mamy jakiś inny pojazd, ten też będzie. Szkoda mi trochę tego samochodu. Dobra, ja stąd uciekam. No i to może być jedna z najtrudniejszych misji, ze względu na to, że mamy kiepski pojazd, kiepską drogę i bardzo długą trasę powrotu. Najlepiej by było opresorem wracać, no ale zaraz, mogę zadzwonić po helikopter.
To może tak właśnie zrobię.
Over there.
Znowu do wody. Nie, no znowu. Nie, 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 nie. Dobra, jedziemy.
Asshole!
Weźmiemy sobie jednak helikopter. No i mamy helikopter, tylko trzeba jeszcze się do niego dostać.
Freak the shit out of me. Holy fuck!
Jeszcze jeden będzie. Dobra. Możemy wsiadać.
Right there.
Zdrowia niedużo zostało, ale to nic. Dobra, i to już będzie naprawdę bardzo łatwa podróż. Samochodem by to było troszkę trudniejsze. Ta podróż zostanie przyspieszona. Okej, jesteśmy już blisko, dość blisko, ale trzeba jeszcze wylądować. Dobra, może być. Przeżyj, przeżyj. Dobra, żyję. Na piechotkę pójdziemy do kryjówki. No i powinno się udać. Klient przeżył. Dostarczony do kryjówki, uratowany klient. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!